Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś przypomnę Wam przypowieść. Przypowieść, która krąży w różnych wersjach. Jedna z nich brzmi następująco. W pewnym pałacu król postanowił wybudować tajemniczą komnatę. Komnata była niezwykła, ponieważ wszystko w niej składało się z luster. Podłoga, sufit, ściany, przedziałki, różne elementy dekoracyjne. Wszystko było złożone ze szkiełek, które tworzyły lustra. I ta komnata była niezwykła, ponieważ kiedy się do niej wchodziło, to nikt nie wiedział, jak właściwie wygląda rzeczywistość, ponieważ wszystko się tam odbijało. Pewnego razu do komnaty wbiegł piesek i zaczął merdać ogonem radośnie. I tysiąc piesków odpowiedziało mi merdaniem ogona. Ale piesek się przestraszył. Przykucnął, przyczaił, zjeżył i nagle zobaczył tysiąc psów zjeżonych. Zaczął warczeć i nagle tysiąc piesków zawarczało. Zaczął panicznie szczekać, wyczeszczać kły i tysiąc psów zareagowało w ten sam sposób. Rano pracownicy pałacu znaleźli psa półprzytomnego, podobnie jak tysiąc innych psów, które leżały w komnacie. Wynieśli go i w ten sposób go uratowali. Ale czego ma nas nauczyć ta przypowieść? Świat nie jest ani dobry, ani zły. Świat jest lustrem, jest odzwierciedleniem tego, co my mamy w sobie i tego, co dajemy światu. Z tym Was dziś zostawiam. Miłego wieczoru. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.